Jesień i to piękne beżowe światło w mieszkaniu. No i to niedobre siemię lniane z rana. No ale kawusia była dobra. I patrzcie, znowu to światło. Mogłabym nagrywać je naprawdę godzinami. No, dopóki świeci, nie? No i Mateo, który robi syf naprawdę od rana. Ja tylko po nim sprzątam. No ale dzisiaj niedziela, więc mężuś robi naleśniczki. Tu herbata dla naszej trójki. No i wiecie, szybkie ogarnianie się. No i mój łobuziak je. Bardzo mu smakowało. Szybko jedziemy sobie na targ. Powiem Wam szczerze, że nie potrafię tam nic znaleźć. Ja się tam gubię, dla mnie jest tam za dużo. Nie jest taki, wiecie, podzielony. No ale stwierdziliśmy, że z niedzielą pojedziemy na kawę do Oli. No i Mateo zrobił drzemkę, widzicie, jak on się trzyma. Tu szybki buziak. No i jesteśmy na kawce. Widać, że obydwie mamy dzieci. O, a tutaj ten malutki maluszek. I korek jest taki słodki, jejku. A Mateo tak fajnie do niego, wiecie, podchodzi, tu rączką łapie, tak słodko. No i wiecie, no obiad jak to obiad, no niedziela, może Chińczyk, wiecie. No i wracamy do domciu. Mateo był taki padnięty, że zrobił znowu drzemę w aucie. A ja wróciłam do domu, szybkie pranko, ogarnianko, wiecie, lubię w poniedziałek mieć tak, że wstanę i będę mieć czysto. No ale Mateo to jest mocny zawodnik i nie idzie spać. A ja już normalnie padam.